Ma już 10 skoków, wczoraj skoczył rekord życiowy 208 metrów. I także niedobry jeszcze na dodatek skok z upadkiem. Oczywiście po wylądowaniu to nie było groźne.
Jetzt hat er die Skispitze übereinander geschlampt nach der Landung. Das ist natürlich sehr, sehr unangenehm.
Nie miał na górze mocnego wiatru, 1,5 metra, 0,8 na dole, ale
Jetzt hoffen wir bloß, dass nicht viel passiert ist. Ausgerechnet er, wird jemand sagen.
za bardzo wychylony. Chciał zyskać na metrach i proszę zwrócić uwagę, podcięty lewą nartą. No, nic groźnego się nie stało, tyle że
Ob er wieder aufsteht. Sie müssen sich vorstellen, bei Geschwindigkeiten bis zu 130 Stundenkilometer bei einer Landung.
on w tym sezonie bardzo ryzykuje. Ciągnąc długości, często ląduje na dwóch nogach.
Und wenn da mal ein Ski ein bisschen verrutscht und das noch, wenn eine Spitze nach innen verrutscht, dann sind die Ski gleich übereinander.
Wprawdzie zdarzały mu się takie sytuacje, jak na pobliskiej skoczni w Oberstdorfie, że skoczył rekord 143 metry. Fenomenalny rezultat i wtedy musiał lądować, bo to już było na wypłaszczeniu na dwie nogi, ale ma taką tendencję. Tutaj na dodatek był jeszcze wychylony. Ten upadek nie jest groźny. W żaden sposób to nie przypomina zdarzeń z Kuusamo, z Morgensternem, czy później z Koreańczykiem Chojem, chociaż niewątpliwie mógł sobie trochę obić bok przy tym upadku.
Die Weite war 192,5, 192,5. Aber der Siegert, den hat natürlich voll auf den Brustkorb geschlagen, so wie das aussieht. Jetzt hoffen wir bloß, dass er sich
Lód jest na skoczni 15,5, tymczasem Ljøkelsøy za punkty od sędziów tylko 50,5 punktu na 60 możliwych. Janne Ahonen. No, ma wiatr, ma wiatr i może daleko polecieć. Czy będzie tak daleko? Także daleko, powyżej 210 metrów. No ale to nie było to, co zrobił Roar Ljøkelsøy.
Ich wollte es gerade sagen, diese Weite, nicht ganz so weit wie Rohr, aber auch sehr weit.
Ahonen 213,5 metra. Kasai miał, przypomnę, 210,5, zatem na pewno Ahonen będzie drugi i na dodatek wyższe noty po 18,5, 19, aż 6,5 punktu zyskuje od sędziów na notach w stosunku do Ljøkelseya i przegrywa z nim, mimo że skoczył 10, 9,5 metra bliżej o 4,9 punktu.
213,5 Meter, 213,5. Da geht die Luft aus. Helmer, sag du was. Ja, es ist nicht zu glauben, das muss man gesehen haben. Ich habe vor einer guten Stunde gesagt, wir werden heute wahrscheinlich ein Ding erleben, worüber wir noch lange reden werden, und genau das ist eingetroffen. Neuer Schanzenrekord für den Norweger Roar Ljøkelsøy.
Jest drugi. No i ta druga seria i pół metra za nim 28 Petersen, który miał upadek.
Hat Verständnis gehabt und jeder hat versucht,
No i mamy prowadzącą szóstkę. Norwegowie dwaj, Ahonen drugi, Kasai, Amann, Späth, Ingebrigtsen, później Wittfeld-Schmidt, Uhrmann, Kofler, Hautamäki, Robert Kranjec, pierwsza dwunastka. Tu już różnice są duże, chociaż no wystarczy, że ktoś złapie trochę szczęśliwego wiatru, na dodatek przekonania, że warto powalczyć i tu na mamuciej skoczni sytuacje potrafią się odwracać.
Dalsze miejsca i za chwilę zobaczymy ostatnią szóstkę i na 27. miejscu Adam Małysz.
Pucharu Świata. Czy myśli pan, panie prezesie, że on się włączy jeszcze do walki o kryształową kulę?
W każdym razie ma taką szansę, jeżeli tak będzie nadal skakał dzisiaj i jutro, to rzeczywiście ma dużą szansę, żeby jednak powalczyć z Ahonenem o to największe trofeum.
Oto właśnie ten skok, fenomenalny skok Leo Kerseya, 223 metry, o 7 metrów, jak mówiłem, pobił poprzedni rekord Andreasa Witthelsa sprzed 3 lat.
Persena, zatem trzeci zawodnik Pucharu Świata wyjedzie tutaj po pierwszym konkursie bez punktów. Kibice ciągle wierzą w Adama Małysza. Przede wszystkim ważne jest to, że chcą mu towarzyszyć. Zobaczymy. Pomaga mu także, ależ był niebezpieczny podmuch wiatru, speaker. No i teraz Adam daleko starał się skoczyć powyżej 190 metrów, mniej więcej w tych granicach lądował. Ale widzieliśmy niebezpieczny moment, 194 metry. Tu jest boczny podmuch wiatru. Trzeba być tak doświadczonym zawodnikiem, tak kapitalnie czuć powietrze jak Adam Małysz, żeby to skorygować. Przypomnę, że jeszcze pół godziny przed rozpoczęciem konkursu wiatry wiały z prędkością 7 metrów. W Oberstdorfie wyłoni najlepszego latającego skoczka. Rozpoczął Rumorem. Trochę go ściągało niebezpiecznie w prawo. Lądował w granicach 190 metra, minimalnie przed tą linią. Z boku wyraźnie właśnie oznakowaną. 189 metrów. No i będzie szósty. Wyprzedził minimalnie o pół punktu Adama Małysza. Błędów na progu i trenerzy nie są w stanie tego wyeliminować. Ale to w ogóle zdaje się jest cała istota skoków. Otworzył się bardzo szeroko, ale mocno wyszedł z progu i dobry skok. Właśnie gdzieś w granicach 200 metrów Kranjec wylądował pierwszy, 192, przez dłuższy czas prowadził. Skoczył dokładnie tyle, ile prowadzący Maksymilian Mechler, 199,5 i powinien objąć prowadzenie, bo miał przecież więcej punktów od Niemca. Tak jest, zatem Kranjec, Mechler, Lindström, pierwsza trójka daleko w tej chwili jest prawie bezwietrznie. To myślę, że dobrze dla niego. Zobaczymy, czy on tę swoją wielką siłę uruchomi, to parcie w powietrzu po odległość. No, wyszedł bardzo agresywnie z progu. Będzie daleki skok, znakomity! O, daleki. Powyżej 200.
14, tak sądzę, metrów, dalej nawet 216,5. Tam już nie ma oznakowania, to jest po prostu daleko i gdyby nie miał złych warunków pierwszej serii, tylko teraz kto skoczy tak daleko? 216,5, ma dużą przewagę nad Krańcem, 17,5, nad Mechlerem 23, tyle że Hautamäki miał także sporą stratę do prowadzących zawodników. Dwa razy był także w Pucharze Świata w lotach najlepszy, 28 wygranych startów. No wtedy w lotach także naprawdę spisywał się znakomicie, jego rekord 224 metry. No, starał się powalczyć o odległość, wyszło niewiele, ponad 185. 187,5.